Siema, witam w kolejnym odcinku. Jest ze mną jak zawsze Murzyn.
Jak zawsze.
Znowu pierdziela frytki. Podnieś mnie.
Skończ mnie razić piorunem.
Leczyłem cię, baranie! Jakiś...
Kłamiesz.
Jakaś mądra osoba się tam bawiła, jak ty nie byłeś. Tylko cię zabiła i wskrzeszała.
Co?
A to nie byłem wcale ja.
Tak. Wcale.
No, wcale. Checkpoint.
No.
Checkpoint.
Ej, Sherlocku. Może coś gdzieś jest.
Co się?
Góra, dół, lewo, prawo.
Przód, tył?
Przód, tył.
Ja widzę tylko zombiaka.
Um, masochista?
Hmm. Nie wiem, nie wiedziałem, że masz takie upodobania, ale dobra. Odsuń się. Dobra. Ale wychwyciłem fajny patent.
Ja też.
Patrz.
Co na nich nie działa?
Nie, to wybucha, jak jest wszystko. Ja się bawiłem w zabijanie Ekstermiego na czas.
No. Dzięki.
<laughs> No długo ci zeszło po prostu.
Bo musiałem czekać.
Masz. Jestem głodny, nic nie jadłem. Obiadu nawet dzisiaj nie jadłem.
Life is brutal.
Tak, za późno wstałem.
Jebaj. Jebaj, jak cię matka uczyła.
Eee, nie ten czar, <laughs> nie ten czar. Ten.
Wiesz co?
Mm.
Nie, no.
Mm.
Aha.
<laughs> Jak... No problem.
Dzięki. Nice.
Masz, wyleczę się.
Dankę.
Ojoj, chyba kogoś trafiłem. Spadać.
Ej, jebnij we mnie piorunem. Tak rasa porządnie.
Co, piorunem?
Już nie musisz.
Ale ja mam pomysł.
Mm.
Ambitny.
Aha. W ogóle zapomnieliśmy o tym czarze. <laughs> A cię jebło.
Szczerze powiedziawszy, to i tak nic nie robi. Ej. Dlaczego do tyłu? Żygam przez ciebie.
Bo nie od przodu. <laughs> Jebaj znowu tą burzę.
Czekaj, pierw hamulcem jebnę.
Ej, bo ja tu padam. Padłem.
Cieszę się. Czy mógłbyś mnie zostawić?
Jak była burza? Znowu padłem. Boże, mocne są te sukinsyny.
Nie widzę tam, żeby byli mocni.
Smar, ten, teleportacja, grom, deszcz, zamieć.
Kurde.
O, właśnie. Deszcz meteorytów!
Nie! To jest zbyt niebezpieczna zabawka dla dzieci.
<laughs>
Goni mnie ten cwel. Walić to.
Aha, tak. No. Supni kot. Mógłbyś się przestać robić niewidzialny?
Co? Dlaczego? Jak mogę, to czego mam przestać?
What? Nóż na zgulu?
No.
Mało fizyczny.
On zatruwa. Siad. Kurde.
Jeps, jeps. Zamknięte. Thanks.
No problem.
No.
Wziąłem not problem. A mu fajnie przywaliło.
Piorun.
Ała.
Piorun, proszę.
Odbiłem już. Ale jest wolny. End. Nie we mnie, debilu.
Rusz dupę. Upsi. Fuck, jestem mokry. Weź ze mnie zejdź.
Weź ze mnie zejdź.
No.
<laughs> Jaki cel. Ja muszę się wyleczyć.
To nie było teraz specjalnie, sorry.
Jaka pała.
No, co na niego nie działa? No. Nie z takim już się walczyło.
Tak. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn.
Coś długo nie było żadnego Sherlocka Holmesa, nie?
Mhm. To mi wyjdę, wygląda podejrzanie.
Hmm. Co to ma być?
<laughs>
Ty widziałeś, jak on się nagle pojawił?
Akurat nie wbiegłeś w niego. Ała. Jaki ci... Ja śmieszu.
Boże, sucz.
Hmm.
O, to nawet mocno leczy. A S A i na siebie.
A ja co, idę siebie?
No, zamiast... E, zamiast grom, zamiast...
Łaj, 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 łaj. Ty, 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 ty.
Po prostu nie używasz tego. E, tak jak kastujesz grom, tylko że nie używasz pary.
Teleportacji. A. To już mówiłem.
Aha, tak, jestem mokry. No shit, Sherlocku.
No to to jest teleportacja, A S A.
Ten, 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 T B, ten, T B, ten.
Czy mógłbyś ostrzegać, kiedy wrzucasz deszcz?
Czemu?
Bo... Lubię się teleportować.
O!
<laughs> Coś cię chyba popchnęło.
Ja to?
No to...
Utonąłem! Kurwa, co to miało być? Dzięki.
Ale to fajnie leczy, patrz.
Obszarowo.
No. I zadaje damage.
Wyobraź sobie grać tak w czterech i żeby jeden robił za healera?
Tam. Tylko że Murzyn i tak by padał. Nawet jakby się leczył tego samego co my.
Mhm.
Wiem, co zrobię.
No, burza?
Nie. Ale mam, mam pomysł fajny. Czekaj, bo muszę to znaleźć. Jest, mam.
Ja też.
Lepiej wkastuj sobie tego odporność na lód.
Eee, pożoga, no chyba cię coś boli.
To nie jest pożega.
Nie, zamieć.
Mhm. Nic nie widzę.
Ja też.
Epoka lodosowa, trzydzieści. Ej, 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 koniec, koniec pojęcia. Teraz rzecz. Teraz rzucaj. Ty, trafiłoby mnie to.
Jep. <laughs> Oj tam, oj tam szczegóły.
Ja użyłem na końcu aspektu ognia. Po co idziemy?
Vlad, czego ty chcesz?
Będzie z nami się bił. <gasps> Spoiler! Tą grę da się zaspoilerować komuś? Sorry.
Wiesz co, to było do przewidzenia, że będziemy się bili z nim.
Tak. Ale w tym chapterze chyba będziemy się bili.
Nie spoileruj! Znów nie spoileruj.
<laughs> I ty odwal się! Gdzie, gdzie? A gdzie, gdzie?
<laughs>
<laughs> Biłeś go! Porozmawiajmy z nim.
Szkoda? Madness.
Nie! Zabijaj ich.
Tyle już z was umarło, no to jeszcze jednego nie będzie szkoda. Rośnijcie, moje malutkie.
To było. Chodź tu. Chodź tu.
Czemu, czemu użyłem pary wodnej?
Nie wiem, ale zabiłeś dwóch gości.
Życie.
Byli tu jeszcze jacyś poszkodowani? Ale nie mogę tam tknąć. Powieszę cię.
Czemu w tej grze nie idzie skakać?
Jak ci naskoczę.
Vlad?
Tak. Da się go tu zbugować, żeby wrzucić go pod teksturę, ale to jest bardzo trudne.
Że jak?
Eee, chyba go odepchnąć... E, odepchnąć przy tym... Jak to się nazywa? Jak on będzie szarżował na ciebie.
Czemu idziemy jeszcze raz?
Bo zabiłeś wszystkich!
Tutaj nikogo nawet nie ma. Czemu to... Ej, Knup, czy ty też tutaj widzisz w rogu cyfrę sześćdziesiąt dziewięć?
Co? Nie, zboczeńcu?
<laughs> Serio?
dwieście siedemdziesiąt osiem.
Czekaj, nie ruszaj się. Pod którym był print screen do Steama?
E, Shift dwanaście albo F dwanaście.
No. No nie ruszaj się! Chodź tu trochę w dół.
Boże.
Dobra.
Zboczeniec!
Nie. Ej, przepraszam bardzo, ty hostujesz grę.
Tak, ale ja mam inne liczby.
A ile tam miałeś?
dwieście siedemdziesiąt osiem, jak mnie pamięć nie myli.
E? Czy tutaj są ludzie?
Mhm.
Ja nikogo nie widzę. <laughs>
Zboczeniec ślepa kura.
Tak samo tutaj. Coś krzyczy, ale nikogo nie widzę.
Jakie nam okulary nosisz?
Minus dwa, a co?
To przydałoby ci się moje minus piątki. Spierdolili. No co za... Palić to ja tam. Mm.
Mmm, klimaty.
Ty znowu mam dwieście...
Ej, chodź tu. Patrz. Widzisz, przegapiłbyś książkę.
Nie, podeszłem do tego. Widziałem tą książkę.
Czemu cię nie przestraszyło?
Ja się niczego nie boję.
Knup!
Japa!
Otwórz buzię.
Fuck! Zasłona.
Kur...
Opusta.
No!
Chodź.
Pieprzona kulka.
Odwal się ode mnie.
<laughs>
Boże. No i wlac.
Ni, ni bespatzen evanzer hier.
To ty?
Czyżbyśmy teraz z nimi, z nim walczył?
A. Dlaczego to przecież to normalny człowiek jest?
Kantionira nimat hjälpen Midgard.
Mitka.
Nej, ni beskratten och backe pat mesanke slotter. Dere i hum de föde, plock i slotter i traskir.
Możesz skończyć pieprzyć i możemy się w końcu lać.
Lever pura diskaride.
Nie.
Menol kombala sid mit vorskeräkling ode.
Będziemy się bić, a nie lać. Czekaj. Czym go najłatwiej zabić?
Jolval.
Kastuj kamienia.
Dorener.
<laughs> Okej.
Imbanidoren.
Z czymś czy sam kamień? Czy sam kamień?
Sam kamień. Jak dostanie w zęby takim wielkim komulcem, to i tak się podda.
Fattningen Jeve. Vampire.
Ej!
Vlad Vampi. Ara.
Okłamywał mnie tyle czasu, tyle lat mnie okłam... <laughs> Sam się uszkodził. Weź mnie... Imponujący.
O właśnie o tej szarży mówiłem.
Kurwa. Weź się rób niewidzialny. Czekaj.
Kurwa! Weź mnie wskrześ. Wskrześ mnie! Fuck! Nie ten czar!
Co ja robię? E, D, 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 D.
Jebaj! Jebut! Fuck! Co jest?
Walcz się!
Zabiłem go.
Zagraj w to jeszcze raz. Vlad. Odblokowane osiągnięcie.
Nie, nie mam.
Pirimba Clara Dunklet Niflheim.
Ty bierzesz...
A znowu sześćdziesiąt dziewięć na oknie.
Mam dwieście siedemdziesiąt osiem.
<laughs> Eee,
Poziom ukończony. Jak nie dostanę achievki, to się wkurwię.
za to leczywkę?
Za nieużywanie, za używanie tylko magii. O.
<laughs>
Chyba że to miał być tylko jeden typ magii, a to byłoby przegięcie.
After a horrible misunderstanding, the lizards entered combat with the Count,
Dobra, mamy jeszcze dziesięć minut, więc nagrywamy.
No, spoko.
who had little choice but to easily defeat them and cast them into the underworld of Niflheim.
To właśnie nie przypomina Wyspy Śmierci?
There they beseeched someone who could return them to the corporeal realm and to Fafnir.
Nie. Gdzie?
Feniks, kiełbaska i mak.
Ketchup mi się kończy.
Pierdol się, głodny jestem.
<laughs>
Ja sobie kurwa przyniosę pierogi. <laughs> Tak, obiadu nie jadłem, mam gdzieś pierogi jeszcze. Wczoraj mamusia robiła. A jeśli jutro mnie nie ma, jadę do kina z rodzinką. Jej. Zwiększyli dnia.
Dym, dym, dym.
Kto to podnosi?
Co to jest?
Rękawica blada. Weź sobie podnieś, bo ty nie masz żadnego kosturu.
Faren i faren loen.
Co ja nie mam?
Null vissa.
No nie masz kosturu. Masz tylko ten podstawowy, który nic nie robi.
Niflheim boning av dot.
Bo już mi robił, kurwo.
I vet land. Do.
Nie przypominam sobie tego.
Som forutsu aglibet arbeit agentragar.
To będzie zajebisty czar, którego nie można ominąć.
Hitten doren bi og spatson megon.
Przestań pieprzyć wiatr. I teraz... Patrz.
Odwraca obrażenia zadawane przez magię.
O, to, to cię leczy jeszcze. To ci nic nie robi.
Czekaj.
To ci coś zrobi.
Jej właściciele... Jej właściciel zyskuje niemal wampiryczne zdolności. Zdolność pasywna. Odwraca obrażenia zadawane przez magię życia. Zdolność pasywna. Niewrażliwość magiczna. Zdolność aktywna przywraca życie, wysysając je z znajdującej się najbliżej osoby. Weź mnie zaatakuj troszeczkę.
Tak.
Ale... Dobra, starczy.
Ale najlepszy trik. E, trik. Jak dostajesz życiem, to... Popatrz. E, nie w tam? Nic. Ja nie... Ja grałem normalnymi postaciami, to nie miałem tych. Ja kurwa, że musiałem podbiegać do gościa i kraść mu życie. Teraz tak.
Tak?
Chodź tu.
Eee,
Eee... Nie. Tak, życiem.
jebaj życie.
Na nich trzeba używać odpowiednich e, tych. Na... Najlepiej walić promieniem na przykład życia, budzić ich. Wtedy arcane'em. Nie podchodź krecie. No i arcane tylko. Arcane tyklu.
A, okej.
Jest niewrażliwy na arcane. Albo arcane'em i po prostu walić życiem. Zabiło mnie. Kurwa, on jest na arcane'ie. Jednym życzy, życiem bijesz, drugiego e, leczysz.
Tego, co ma zielone ostrza, zgaduję, że się bije...
Arcane'em. Przeciwnością. Mnie akurat nie życie go.
No chyba nie.
Fuck, ginę. Zdechłem.
Zdychaj.
Weź mi podnieś. Mało życia. No jaki cieć? Jak on mnie widział? Najlepsze by było...
Kamyczek z życiem.
Co?
Kamyczek z życiem.
E, najlepiej by było ich atakować wodą. Bo to jest...
Co?
E, bo my elektryczności się leczymy.
A.
Czekaj, będę na niewidzialności próbował ich obudzić wodą. Dobra. W tą stronę chyba się szło. Mam. Kuźwa. Życie. Dawaj, Arcane. Arcane.
A. To na wszystkich chyba najlepiej działa Arcane.
Nie. Na Arcane'a działa... To jest e, życie. Tutaj życiem. To jest trucizna. Się grało tyle razy ten poziom, że się rozpoznaje ich. No, wodą. To jest chyba lód. A to jest z tego.
No, stój w miejscu!
Nie, to nie jest lód. Co to jest? A błyskawice działają. Życie i błyskawica. Ej, weź, bo mnie gonią. Zabij.
No. Fuck.
Na szczęście ja cię mogę leczyć jeszcze z tego. Fucking. Eee, tak. Zabił mnie. Życiem go.
Po co?
Bo to dobrze działa. O, jest woda.
Mm, czyli... O, padłem. Help.
Co? Co czyli?
Mm, to te w niego co? Ogień.
No na wodę masz elektryczność najlepszą.
A.
Nie, nie znasz zależności tego? Żywiołu? Żywiołów? Patrz.
No. Aha, tak, jestem teraz...
Masz...
Co?
Masz... E, ułożone QWERTY, nie? I A S D I E, D F.
No.
Q i A to są przeciwności, W S przeciwności, E E przeciwności, R F przeciwności. Rozumiesz?
Mm, ulecz się.
Debil.
<laughs> Że tak powiem, trochę cię zomnomnowałem.
Na wodę ogień nie działa tak dobrze jak elektryczność.
Aha, to jest woda.
Tak, mówię, woda najlepiej.
Myślałem, że to jest lód.
Zaraz ci pokażę, jak lód wygląda. Dobra, w górę chyba. To będzie lód. A, ogień. No to tutaj lód. Widzisz?
Nie pytaj, czemu użyłem teraz lodu.
Tak, teraz miałeś lód użyć.
Nie, wróć, czemu miałem...
To jest woda. Woda. Na szczęście nic sobie tym elektrycznością nie robimy. Życie. Życie i arcane. Znaczy życie i woda, woda. Wow, zginąłem. Weź mnie.
Hmm.
No kurde, weź mi podnieść ten kostur. Co my tu mamy?
Weź ich w końcu czymś walnij!
Czekaj.
<laughs> Sami się biją.
Pff, nie trafiłem.
Celnij se najpierw.
Mam. Może być?
Tak, dziękuję.
Nie na mnie! Sorry, że będzie nagranie taki wysoki dźwięk.
O, ja go tym leczę.
Tak, woda i arcane. Nie muszę ci mówić, który to który chyba. Kurwa, dlaczego używasz wody?
A. A, tu jest woda.
Ja ci mówię, jakie żywioły oni mają, a nie jaki masz używać.
Dobra, nie płacz.
Boże, przecież bo użyłem Arcane'a na Arcane'a.
A ten jest co? Arcane?
Arcane. No. Zaś ci pokażę, jak wygląda jeszcze... Nie wiem, czy kamień się da.
Pobudka gnoju.
Arcane, czyli życie.
To jest Arcane?
Tak, trafiłeś go promieniem Arcane'a? Budzisz go tym, czym go trafisz.
A... Nie, ja, ja na niego walnąłem tym.
Czyli to jest Arcane.
Ale ja na niego walnąłem wodę z Arcane'em.
Tak, ale musisz dać więcej aspektu wody niż Arcane'a.
No to dałem chyba cztery wody i jeden Arcane.
To dawaj życie.
Aha, życie to też jest laser.
Tak. Goddammit, gr...
A co jak dam parę? Co jest, przeciw... Co jest przeciwieństwem pary?
Lód. Nie, będzie jeden z aspektów. Dlaczego dałeś elektryczność?
Nie, ani, ani razu go nie walnąłem elektrycznością.
Jest woda i elektryczność. Jeden się leczy, drugi obrywa. Won! O, woda jest o tyle głupia, że się nie leczy. Dobra. Ała! Zabił mnie.
Już. No. Czekaj chwilę, bo ta dziadyga mnie ciągle moczy.
Nie mocz się, jesteś za stary. Kostur.
Fuck you, suko.
Ty mi damage'u nie zrobisz. Traf se.
Thanks.
No co?
Gdzie jest moja rękawiczka? Ej. Gdzie jest ta rękawiczka? No. O, jest.
Nie to.
To jest chyba...
Ogień, czyli mróz. Fuck!
<laughs> Prawie bym cię zabił?
Tak.
Oj tam, oj tam.
Już dałem aspekt wody i tego życia i jest.
Wiesz co? Chyba najlepiej na nich używać ognia, bo lód na tego z ogniem najbardziej działa.
No. Ale elektryczność nas leczy.
No niby tak.
Dobra, będziemy używać tego. No to jest ni...
A to jest co?
To jest nijaki moim zdaniem. Fuck! Weź mnie nie zabij. Nic nie widzę.
Nie chcę umierać!
<laughs> Zdychaj.
Aha. Cały czas zapominam, że jestem niewrażliwy na Arcane. Teraz.
Za... A, dobra. Chciałem, żeby był jakiś timing.
Uśmiech. Co za gnój.
Zgiń.
<laughs> W ostatnim momencie chyba tepnąłem.
Nie, akurat nie mignęło cię. Ale dobra. Już jest dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem minut, więc skończymy. E, dzięki za
A ciebie nie słychać. Gdzie mikrofon?
dwadzieścia sześć minut. dwadzieścia siedem minut już jest, skończymy.
Aha.
Dzięki za uwagę. Zapraszam do kolejnych, kolejnego odcinka. W następnym ja będę wpierdzielał coś. Idę po kolację. Na razie.
No uciąć.
Bye. Na razie.